Witajcie w naszej analizie. Dziś przyglądamy się, co działo się na rynku kryptowalut 8 lipca 2025. Mamy trochę newsów rynkowych.
Tak jest. I nasza misja jak zwykle. Wyciągnąć z tego najważniejsze wnioski, zrozumieć, co tam się właściwie dzieje. No to zaczynajmy. Ogólnie rynek pokazał takie, mieszane nastroje.
Zdecydowanie. Z jednej strony czuć było presję polityczną, ale z drugiej pojawiły się całkiem obiecujące sygnały instytucjonalne. Kapitalizacja rynku, no, oscylowała wokół 3,3 biliona dolarów.
Całkiem sporo.
A bitcoin, no niby trzymał się powyżej 108 tysięcy dolarów, ale no, były wahania.
No właśnie, były i tym głównym takim negatywnym czynnikiem okazała się polityka handlowa Donalda Trumpa.
Znowu te cła.
Dokładnie. Potwierdzenie, że od 1 sierpnia wchodzą nowe cła na towary z aż 14 krajów, w tym Japonia, Korea Południowa.
Czyli ważni gracze.
Tak, i to od razu wywołało reakcję. Całkowita kapitalizacja rynku krypto spadła o 4,6%, Bitcoin też stracił 1,5% i na moment zszedł poniżej tych 108 tysięcy.
Ciekawe jest też to powiązanie z tradycyjnymi rynkami, o którym wspomniałaś.
Tak, bo S&P 500 i Nasdaq też poleciały w dół. To już wiesz, nie są dwa osobne światy. Wszystko jest coraz bardziej połączone.
Absolutnie, ale mówiłaś, że były też te jaśniejsze strony. I tu robi się ciekawie. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, czyli SEC, wygląda na to, że no jakby wrzucają wyższy bieg w sprawie funduszy ETF opartych na Solanie.
No właśnie, SEC. Dokładnie. Poprosili emitentów, żeby złożyli poprawione dokumenty do końca lipca.
Czyli co? Może być szybciej, niż myśleliśmy.
No to jest znaczący krok. To sugeruje, że zatwierdzenie może przyjść, no, znacznie szybciej. Może nawet przed październikiem, kto wie.
A jak to wpłynęło na cenę Solany? Bo pewnie nie od razu wystrzeliła.
Nie, nie. Wręcz przeciwnie, tego dnia akurat spadła o 4%. Ale to pokazuje raczej wpływ bieżących nastrojów, tych związanych z cłami.
Rozumiem.
Natomiast analitycy patrzą długoterminowo i właśnie przez te oczekiwania na ETF prognozują wzrosty. To też się wpisuje w szerszy obraz.
Czyli zainteresowanie instytucji.
Tak. Rekordowe napływy do amerykańskich ETF-ów na bitcoina. Od startu 18 miesięcy temu to już jest 50 miliardów dolarów netto.
50 miliardów. Robi wrażenie.
Ogromna kwota. Sam iShares Bitcoin Trust od BlackRock zarządza już ponad 700 tysiącami bitcoinów. To jest fundamentalna zmiana.
No dobrze, a co powiesz na ten ruch wieloryba? Przeniesienie 80 tysięcy BTC.
O tak, to było coś.
Wartość? 8,6 miliarda dolarów.
Z portfela, który był nieaktywny od 14 lat. Monety podobno wydobyte w 2011 roku.
Niesamowite, prawda? Ale co ciekawe, nic nie wskazuje na to, żeby to szło na giełdy.
Czyli nie na sprzedaż.
Raczej nie, wygląda to bardziej na jakąś techniczną aktualizację adresu portfela. Ale sama historia no, pokazuje niesamowitą cierpliwość niektórych wczesnych graczy. Trzymać coś 14 lat.
Hodl w najczystszej postaci.
Dokładnie. Jednocześnie widzimy też, jak coraz więcej firm, Sequence Communications, Genius Group, japoński Metaplanet włączają bitcoina do swoich strategii skarbcowych.
Czyli kupują i trzymają jako rezerwę.
Tak, i to nie dotyczy tylko bitcoina. Podobnie dzieje się z Ethereum. Mamy napływy do ETF-ów, ETH, mamy decyzję Blight Digital o przeniesieniu całego swojego skarbca na ETH.
Całego.
Tak, czy plany GameSquare Holdings. To pokazuje, że rośnie zaufanie instytucji również do ETH.
Czyli mamy taką sytuację. Z jednej strony ta presja polityczna Trumpa, która wpływa na nastroje, tak bardziej krótkoterminowo, a z drugiej strony, no, bardzo silne sygnały instytucjonalne.
Tak.
Mamy postępy regulacyjne, jak ten planowany tydzień kryptowalut w Kongresie USA.
No właśnie, to też ważne.
I te ciekawe ruchy na rynku, jak ten wieloryb. Indeks strachu i chciwości, tak na marginesie, wylądował na neutralnym poziomie 50.
Neutralnie, czyli.
Niepewność.
No właśnie. Jak to wszystko poskładać, co to oznacza dla rynku tu i teraz?
No, dla mnie to oznacza rynek w takim punkcie zwrotnym. Mamy starcie krótkoterminowej zmienności napędzanej właśnie polityką z długoterminowymi, silnymi fundamentami.
Czyli polityka kontra fundamenty.
Dokładnie. Warto teraz obserwować kluczowe poziomy wsparcia i oporu. Dla BTC okolice 10 700 dolarów, dla ETH pewnie okolice 2605 dolarów. Mogą być istotne.
A co dalej? Jakaś prognoza. Niektórzy analitycy, na przykład Michael van de Poppe, sugerują coś ciekawego. Mówią, że po tym czerwcowym dołku na indeksie Altcoin Season
Czyli wskaźniku pokazującym, czy to czas altcoinów.
Tak, po tym dołku druga połowa roku może należeć właśnie do altcoinów. Może być ożywienie w tym segmencie, czyli potencjalny alt season. Ciekawe. Podsumowując, 8 lipca 2025 na rynku krypto to była naprawdę fascynująca mieszanka. Globalna polityka, decyzje regulatorów, napływ dużego kapitału instytucjonalnego i indywidualne długoterminowe strategie. Obraz jest złożony, to prawda, ale pokazuje też pewną dojrzałość rynku, jak on się integruje.
No właśnie, integruje się z resztą świata finansów.
I to prowadzi do takiego, myślę, istotnego pytania na przyszłość.
Słucham?
Jak te rosnące powiązania kryptowalut z tradycyjnym systemem finansowym, z globalną polityką, jak to wszystko wpłynie na ich pierwotne idee, na decentralizację, na niezależność w dłuższej perspektywie?
Czy da się pogodzić ogień z wodą?
Właśnie, czy jedno może istnieć obok drugiego na dłuższą metę?
To jest coś, nad czym na pewno warto się zastanowić.